Co nagrywamy dzisiaj?
E, wycieczkę po Wrocławiu.
No, jesteśmy w Wrocławiu. Ja trochę źle czuję siebie, ale tak czy siak, kurde.
A za gorączkę trzydzieści sześć i siedem.
Umieram, kurde.
Amid the bullets and I heard about pulling me from the depths I pray, and ooh, I'm rising up, I'm now I'm shining like a diamond in the midnight sky. You are, you
Co będzie fajne to teraz zaczynamy od tego, że będziemy gdzie?
E, chyba panorama racławicka.
No i co? Jedziemy, kurde.
Know everything. Who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George.
Jesteśmy w muzeum. Jaki tam muzeum nazywa?
Topacz.
Topacz. Nie wiem, Seba nie jest tutaj, dlatego będzie po prostu strzelać. To jest e, mocnik. Mocnik? No, motor. No, patrzcie. Kurde, zarąbisty. O, golf. Seba, Seba, Seba. Mm, brakuje mi ciebie. Bo ja nie wiem. Duże życie, żeby powiedzieć, ale... O, to ten Fiat. To jest, to jest legenda. <laughs> B M W. B M W. Nie wiem, widać czy nie widać, ale będzie starać po polsku mówić. Samochód osobowy klasy średniej produkowany przez niemiecką firmę B M W w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem tysiąc dziewięćset czterdzieści oraz tysiąc dziewięćset czterdzieści tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, dostępny jako dwudrzwiowy coupe lub dwudrzwiowy kabriolet. No.
Tutaj mamy akurat wersję cabrio.
No.
Jak widać po daszku, który jest parciany. W skrócie naciągnięta szmata.
No. Szmata. Bardzo jestem chętny. To jest elegancko. To jest, to jest moje auto. Bo teraz nie mam prawa jazdy, dlatego.
Porsche dziewięćset jedenaście seria G, sześćlitrowy bokserek, czyli standard jak u Porsche, nic się nie zmienia od, jak widać, co najmniej czterdziestu lat.
A to jest Mati najpierw. Cześć Mati.
Ejo.
<laughs>
No, w skrócie jestem tym człowiekiem, który go tu przeprowadził. Przez to, jak był prekursorem do dziewięćset trzydzieści, to po tym aucie Porsche wypuściło swój jedyny stricte rajdowy samochód, taki jakby klasy B.
Mm, mm. Teraz jesteśmy... <laughs> Teraz jesteśmy w parku japońskim. No kurde, tutaj fajny, fajny widok. Co jeszcze odpowiedzieć? Sebastiana nie ma. Sebastian będzie w następnym odcinku i będzie pokazać cały Niemiecki, dlatego subskrybujcie i lajkujcie. Tak, słucham. Tam za monitorem. Co jeszcze?
Na, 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 na skale, kaczka.
O kurde, tam tak. Tam kaczka, jak kaczka stoi.
Kaczka dziwaczka.
Pokazujemy wam z prawej strony fontan, z lewej nie ma. Taki mamy życie, bo prawa strona zawsze ma coś, a lewa nie. To nie jest polityka, po prostu życie takie. <laughs> Chcę się odpowiedzieć. No tutaj fajny widok taki kolorystyczny, dynamiczny. No. Wow, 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 wow. Mój operator ma taki wow.
Don't be afraid to catch feels.
Klasa. O, o. Zostaw. Zostaw. To subskrybenty tak, no. Co kurde stało? Uragan? Wiecie.
Ta pani chyba puściła bąka.
Każdy youtuber ma swoje e, takie frazy, na które on odzywa na swoich subskrybentów. Nie wiem, chłopaki czy e, faceciki. Jak my będziemy nazywać to?
Możecie mówić.
Małpki.
Kluski. Bo to, bo to Seba.
Kluski nasze.
Co tam kluski?
Od bliznów.
Co tam, kluski? Wszystko dobrze. A nagrywasz już?
No, cały
Aha,
Cały czas.
czas.
cały czas. No dobrze, dobrze, to pomysł.
Ja jestem vlogerem.
Kto, kto powinien napisać e, fajne takie frazy, jak będziemy nagry nagrywać i będziemy odzywać do was, subskrybentów, obserwujących.
Znaczy ja nie płacę.
Jak mój brzuch wygląda?
Pięknie.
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 Ten brzuch będzie jakiś czas.
Kiepski.
Po prostu jest gościem, a potem musimy wyprowadzić ten.
Barduś. Zniknie. Gości i, i ryby głosu nie mają. Nie. Goście i ryby śmierdzą po trzech dniach.
Ze swojej kamery, kurde. Patrz.
Nie, bo nie, nie mogę telepać kamerą, powiedziałeś. Wolę zginąć. Patrz, patrz, patrz jak prosto.
Patrz, patrz. No, widzisz takie, takie kletki, tak już, no.
Wiem.
Fajnie, fajnie powiem, powiem ci.
Nie bój się mnie.
O, patrz, patrz, patrz. Tutaj rybka.
Co? Tu. Gdzie?
O kurde, ogromna.
No to są te koi, nie? Te drogie, japońskie. Zrobi się z nich sushi?
Śliczny. Hej, maluszku. Halo. Ale mi brakuje moich zwierzątek. Widzowie, pojechaliśmy do Wrocławia i zostawiliśmy nasze dzieci daleko stąd.
Kiedyś było, kiedy... No, zostawili naszego pieska, Princusia i, i kota, naszego gościa na jakiś czas.
I kotka. Kot zostanie z nami zawsze.
Na całe życie, oczywiście, żartuję po prostu.
Co za chłop? Słyszałam. Dziewczyno.
Nagrywaj mnie, nagrywaj. Nagrywasz? Ja czuję tego, czuję.
No, jak muszę, to muszę.
Chcę duże nagrywanie.
Dużo nagrywania.
Żeby to, żeby to było cały czas.
Przesyt.
Przez.
Już pięć minut nagrywam.
Już pięć minut nagrywasz.
Ma, za mało.
Nagrywaj dłużej. Za mało to, to nic.
A gdzie te godziny, które spędziliśmy tutaj?
Wreszcie coś widzę.
No.
Idziemy do wyjścia, kochani.
Idziemy. Idziemy, bo było... Co kurde ty robisz?
Nagrywam cię.
Nagrywasz moją głowę?
Co ty kurczę robisz?
Co ty nagrywasz? Pokazujesz, że ja jestem łysym? Ja wiem, że o to chodzi, kurde.
Łysy?
No.
Nie jesteś z tyłu łysy.
Tyłu tak, ale...
No.
Okej, okay, teraz jedziemy do, do... Gdzie idziemy teraz?
Do auta. Do, do auta.
Do auta.
Do Forda Focusa.
Do Forda Focusa. Niebieskiego, pięknego. A, i co jeszcze powiedzieć?
Na, nazywa się Strzała.
Strzała nazywa się.
Nie, Arrow.
No.
Strzału.
Arrow, arrow.
A jak ja to nazwie?
No i co? No i zobaczymy tam, co tam będzie dalej.
Tego kwiata.
Chcę pokazać wam rynek piękny wrocławski, bo...
Lata, kwiatek nie Będzie drachama. Będzie drachama.
No, bo co? Bo piękny. <laughs> I tyle.
A póki co dziwi mnie to, że lubię małe łzy, bo taki mam styl. Przecież i tak czaru mi braka, na drugie mam królowa gra. A póki
To nie diabeł rogaty ani miłość.
Na chwilę obecną Vitarka wygląda tak. Wygląda to jak wygląda. Ale zaraz zobaczymy.
Volkswagen, das Auto, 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 Auto.
Idziemy sobie na jakiś dział kurwa, ze smarami sam, samochodowymi.
Mhm.
I musimy kupić W D czterdzieści do przesmarowania gwintów, bo na pewno będziemy mieli dzisiaj śruby, które nam nie będą chcieli, chciały puścić.
Mhm.
No i pójdziemy na tak zwany, ja to nazywam Rossmann dla facetów, czyli
Rossmann dla facetów faktycznie.
<laughs> odrdzewiacz. Fajnie, uwielbiam takie rzeczy. Weźmiemy sobie tego. Widzisz, środek do odkręcania zapieczonych śrub. Poluzowuje zapieczone śruby. To weźmiemy sobie to i to. I, ale nie wierzę, k***a, z K dwa nie, nic jeszcze nie kupiłem z K dwa, co by działało, więc <laughs> wiem.
Co wiesz? Wszystko wiesz.
Potrzebowałem. Tak. Wziąłem specjalnie zamek, żeby kupić nowy. I zapomniałem go kupić. <laughs>
Dobry.
Siemaneczko. <laughs> Dzisiaj troszeczkę podziałamy z innym samochodem niż Passatem. Mniej, mniej spotykanym na ulicach, jak Suzuki Grand Vitara, jedynka. I troszeczkę wprowadziliśmy już zmian, bo zmieniliśmy felgi na takie bardziej terenowe. No i co? Problem polegał w Vitarze na tym, że mamy za nisko po prostu hak od ziemi, nie? Czyli za niskie tylne zawieszenie i za miękkie. No i będziemy kombinowali tak, że yy, wymieniamy tylne amortyzatory na troszeczkę mało popularną rzecz jak amortyzatory z Forda Focusa, bo ponoć na forach pisali, że pasują, są dłuższe, są twardsze z kombika, więc będziemy to wrzucali i do tego będą am amortyzatory, co mówię, sprężyny miały być z Focusa, a amortyzatory będą z B M W E czterdzieści sześć, bo są dłuższe, nie? Zobaczymy, na ile to wszystko będzie pasowało. Na forach piszą, że będzie to pasowało, <laughs> więc no zobaczcie w filmiku, jak to nam będzie szło, nie? Bo to jest też nasz pierwszy raz, tak jak każda rzecz, którą robimy. <laughs> Ten, więc musimy sobie popsikać po śrubach. One nie są takie stare, wiadomo, ale lepiej sobie popsikać, niż potem się wkurzyć, że się nie popsikało i nie da się odkręcić. Więc taki mit, że niby ten kurde W D czterdzieści pomaga, no zobaczymy, może pomoże. Może pomoże, o Boże.
Jak pomoże, może, może, a jak może nie pomoże, to pomoże może czas.
Dokładnie.
A dzień dobry. Mamy unboxing. Kurde, nie wiem co to jest, Seba po prostu dał mi coś tam, jakiś package, żeby ja zrobił unboxing. Powiedział, to jest amortyzator. Nie wiem, zobaczymy. Co to jest? Dako Shock Absorber. A, wygląda jak, jak nie wiem, nie widziałem nic takiego w życiu. Bo <laughs> nie mam nic z, porównać, że to jak wygląda. Okej, otworzymy pierwszy. A to wygląda jak... Chyba jestem piratem. I to wygląda tak. To jest część amortyzatora. To wygląda tak. Pierwszy, drugi. I dam teraz sobie. To najlepsze.
To są podboje.
No jest. Twardy. I wychodzi tak. Co ja gadam? Jak... Ja po prostu czuję, że gadam głupoty. Co? Lecimy do unboxinga numer dwa, kurwa. A, nie muszę tak kurwa zawsze mówić, kurwa. Okej, jeszcze raz. Lecimy do unboxinga dwa, bo ja teraz tutaj unboxuję, a tam mistrz pracuje. No każdy ma swoje zdanie, każdy ma swój kierunek. Ja unboxuję po prostu.
Ty unboxujesz, a ja majsterkuję.
No, opowiadam co widzę. Unboxing numer dwa. O kurne! O, jaka długa i jaka skręcona. Co jeszcze odpowiedzieć? Jest metalowa, jak widzę. Nie jest złoto, a to jest nowa część sprężyguby. Sprę...
Sprężyna nowa.
Sprężyna nowa, to, to sprężyna nowa, a to stara. No i co? Lecimy do Sebastiana.
Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama. Wianki zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie.
Jestem spadem.
Dramat. Z jednej strony nam fajnie wyszła tutaj sprężyna, ale z drugiej strony nie chce tak fajnie wejść. I musimy zrobić tak, że jednak wyciągniemy najpierw z tej, włożymy z tamtej, bo z tamtej strony blokuje prawdopodobnie nam drążek jeden, ale nie możemy wybić śruby od niego. Trzyma jak ten. Sorry za słowa. <laughs> Ale jest walka twarda.
Jestem Azam. Mam taki pracę. W tej części Seba wszystko zrobił, a teraz e, ja muszę to zrobić. Widzicie, kurwa?
<laughs> To jest polityka.
I dlatego to jest polityka. Każda część, ktoś tam musi zrobić coś.
Każdy ma swoją część. <laughs> Jeden robi ją szybciej, drugi wolniej, ale tak jak mówiliśmy na początku, że Azam się uczy dopiero tego wszystkiego.
No. I dlatego nie zapomnijcie subskrybucja, łapki do góry.
Tak, subskrybujcie, żeby Azam nie musiał pracować i mógł montować nam filmiki. <laughs> I w lewo przekręć.
W lewo przy...
No w lewo, tak jakbyś chciał odkręcić. <laughs> Nie to, nie to.
To tak?
Tam masz takie...
To.
Tak, ten zyngiel. Palcami złap
Złapałem.
i przekręć w lewo.
I przekręcić w lewo.
W lewo, no. O.
A, tutaj w lewo, kur...
<laughs> Prosto w drzewo.
Prawo, lewo, no.
<laughs> Dobra, Adam, teraz chwila prawdy. Chodź tutaj, kosiarkowy. <laughs>
Poczekaj.
A więc tak, yy, misja udana. Vitara jest podwyższona, tak jak było założenie. Yy, chodzi to tak jak działa. Yy, <laughs> chodzi tak jak działa. Azam nauczył się kosić kosą, jeszcze musi dopracować technikę, <laughs> ale to mu się, to mu się uda. Lajkujcie, subskrybujcie, bo im więcej was, tym więcej naszej twórczości i bardziej nas to będzie napędzało. Także do zobaczenia, piona.